Schodki są specyficznym miejscem dla rodziny z dziećmi, dla grupy przyjaciół, która chce w miłej atmosferze spędzić czas, właśnie bez chamstwa, bez agresji. Myślałem sobie, że stworzę miejsce, niekoniecznie duże, w którym będzie można właśnie zjeść dania jakby przygotowane autorsko, zawsze takie same, zawsze z tą samą jakością, w miłej atmosferze, przy muzyce. Jest pianino, organizujemy jakieś tam wydarzenia artystyczne. Kuchnia bez konsumentów nic nie znaczy. Nie? Muszą być goście. Ktoś musi spróbować i powiedzieć, ale dobre. Wszystkie standardy higieniczne, że tak powiem, staram się postawić na takim samym poziomie, jakbym gotował, jak gotujemy w domu. Koncepcja mojej pizzy jest oparta na cienkim cieście, tak zwanym Napoli, ciasto Napoli. Że cienkie, chrupiące. W młodości podróżowałem trochę po Europie, to była jedna z moich pierwszych podróży była do Włoch. Tam miałem okazję skosztować prawdziwej pizzy. Prostota to jest jakby kwintesencja kuchni włoskiej. To jest twój gust, co ty wybierzesz, a ja ci gwarantuję, że to, co oferuję, będzie dobre. No, będzie dobrze zrobione z najlepszych dostępnych składników. Tylko świeże produkty. Tutaj z bazarku nieopodal u pani Basi Rokosz kupuję większość składników. Przewijało się wielu ciekawych wykonawców, też już takich, którzy uzyskali jakiś sławę medialną. Me, Myself and I, Jazzpospolita, Indigo Tree, Budyń z zespołu Pogodno i wiele innych. No, odbyło się kilkadziesiąt koncertów w ciągu tych kilku lat istnienia Schodków.
Smakuje mi pizza na bardzo cienkim, chrupiącym cieście. Oprócz tego makarony, które są dobrze doprawione, zawsze świeże i przygotowywane od razu, kiedy je zamówię. Nie czekają na mnie, tylko przychodzę, zamawiam, dostaję zawsze świeże.
W okresie jesienno-zimowym mają taką świetną promocję szarlotka plus kawa za bardzo tanie pieniążki.
Moim ulubionym chyba daniem z makaronu jest spaghetti z orzechami, które mogę polecić każdemu i nawet sama próbowałam <laughs> przygotować je w domu, ale chyba nie potrafię dorównać tutaj mistrzowi kuchni.
Jest to jedna z lepszych pizz naprawdę, których jadłem w życiu, a znam się trochę na tym, bo w życiu zjadłem miliony pizz.
Atmosfera tutaj jest wyjątkowa, nie ma takiej nigdzie indziej, w Nysie na pewno, a też w dalszych miastach pobliskich i dalszych nie ma nigdzie tak dobrej atmosfery jak tutaj.
Bo jak jesteśmy z dziećmi, to jest domowa i rodzinna, a jak jesteśmy wieczorami, no to dalej domowa, ale już mniej rodzinna wtedy.
Było to nagrane? Że jesteśmy w telewizji? Jest nagrane?